Trzy sygnały, jak rozpoznać toksyczną przyjaźń. Skąd wiedzieć, że chłopak mnie lubi? Jak wygląda ból przy okresie? Cześć, tu Kasia i dzisiaj porozmawiam sobie o dziewczęcych sprawach. Bardzo się cieszę, że w końcu nagrałam ten filmik, bo dostałam dużo pytań o związki, chłopaki, okres. I teraz jeśli ogląda mnie jakiś chłopak, to jest najlepszy czas, żeby stąd wyjść, bo nie wiem, czy ci ten filmik w czymś pomoże, ale jak chcesz, możesz zostać. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zacznijmy od okresu.
Osu.
Ostatnia szansa dla chłopaków, żeby wyjść. Czy pamiętasz swój pierwszy okres?
Tak.
Pamiętam, jak miałam jedenaście lat, wstałam po prostu z łóżka i poszłam do toalety, zobaczyłam, że mam krew. I zaczęłam się zastanawiać, co to może być. Poszłam do mamy, mama mi powiedziała, że to wszystko w porządku, dała mi podpaski. Zaczęłam też krzyczeć na cały dom, że nie chcę tego mieć, nie mogę tego mieć i po prostu nie będę tego mieć. I faktycznie tak się stało, bo pół roku później nie miałam w ogóle okresu, ale no jakby się tak teraz stało, no to bym się zaczęła martwić, że coś poważnego, ale wtedy się cieszyłam. Używasz tamponów czy podpasek? Szczerze Wam powiem, że przez całe swoje życie bałam się używać tamponów. Nie wiem, że jakoś źle włożę, że mi będzie boleć, że przecieknie. Jakoś, nie wiem, bałam się, że może nawet nie będę tego czuć i mi jakoś kurczę wypadnie. Nie wiem. Więc do teraz używam tylko podpasek. Dajcie znać, czy używacie tamponów. Ja do teraz się boję i chyba nigdy nie spróbuję. Wiem, że wiele moich znajomych używa i tamponów, i podpasek, jest wszystko w porządku, no ale ja no nie mogę się przekonać do tego. Jak wygląda ból przy okresie? I to tak naprawdę zależy od dziewczyny. Jedna dziewczyna nic nie będzie czuć, a druga może mieć naprawdę bardzo duże bóle. I niestety... I to zależy od dziewczyny. Jedna naprawdę nic nie boli, a drugie odczuwają bardzo duży ból i niestety ja jestem jedną z tych dziewczyn. Bardzo boli mnie brzuch przy okresie, muszę zawsze wziąć tabletkę przeciwbólową i po prostu położyć się do łóżka i ten pierwszy dzień jakoś przeczekać. Podobno nie powinno tak to wyglądać, powinniśmy się zbadać, co jest tego przyczyną. Ja się badałam i niestety nic nie znalazłam, więc jak Was też boli, to spróbujcie sobie zrobić jakieś badania, ale nic o tym nie wiem, bo no nic mi jeszcze nie pomogło, więc niestety jest jak jest. Czego nienawidzisz w okresie? Na pewno bólu, ale też krwi, bo czasami jest tak, że ja się budzę i po prostu mam okres, wszystko jest poplamione. No ja wiem mniej więcej, kiedy będę mieć okres, bo mam regularne miesiączki, ale czasami jakoś zaskakuje, czasami jest, nie wiem, dzień wcześniej albo dzień później. No i tak to wygląda. Dużo razy dostałam też okresu poza domem i spełnił się mój najgorszy koszmar, czyli dostałam okresu w samolocie. I ja kompletnie nic przy sobie nie miałam, ani tabletek przeciwbólowych, ani podpasek, a tak jak mówię, bardzo mocno przeżywam okres, bardzo mnie boli, muszę się położyć i gdyby nie moja koleżanka, to nie wiem, jakby się to skończyło. Miała przy sobie przeciwbólowe, dała mi podpaski, więc wszystko było spoko. Dlatego zawsze miej przy sobie kosmetyczkę z podpaskami przeciwbólowymi, jakimiś majtkami na zmianę, bo nie wiesz kiedy, ale może ci to uratować. Jak radzisz sobie ze zmianami nastroju przy okresie? Niestety jestem jedną z tych osób, która cały czas ma takie zmiany nastroju, nieważne czy przed okresem, czy po okresie.
Cały czas po prostu w jednej chwili mogę płakać, a za minutę będę się śmiać, tak jak przed tym filmikiem. Przed chwilą płakałam, teraz jestem zadowolona, więc wydaje mi się, że taka po prostu jestem, nie wiem jak wy macie. I wiadomo, mam też czasami takie szczytowe momenty, gdzie naprawdę już muszę się jakoś wyciszyć. I wtedy bardzo pomaga mi na przykład jedzenie czekolady albo oglądnięcie swojego ulubionego serialu. No po prostu takie, jak mam być szczera, najbardziej pomaga mi po prostu izolacja i spokój. Po prostu nic, żadnych informacji do głowy, tylko sobie siedzieć i oglądać jakiś właśnie serial, jeść i to tak naprawdę tyle. <laughs> Czy bałeś się powiedzieć mamie, że masz okres? Nie, bo moja mama jest jak moja przyjaciółka, o wszystkim sobie gadamy. Zresztą to jest przecież normalne, każda dziewczyna dostaje okres, więc nie ma co się wstydzić, tylko po prostu powiedzieć. To by było na tyle o okresie, przejdźmy do chłopaków. Czy mówisz swojemu chłopakowi i tacie o sprawach dla dziewczyn? Tak, dlatego że akurat mój chłopak to też jest tak jakby moja najlepsza przyjaciółka i wiele razy robiliśmy sobie wzajemnie nawet paznokcie, włosy mu farbuję, także spoko. Tacie akurat tylko wspomniałam o jakichś rzeczach, na przykład nie wiem, jak miał mi kupić podpaski albo coś, ale to by było na tyle, bo nie wiem, nie czuję też takiej potrzeby. Czy miałeś przyjaciela geja? Może nie przyjaciela, ale znajomego, to był akurat taki fryzjer. No i to by było na tyle, nie znam już żadnych gejów. Jakie miałby cechy idealny chłopak? Na pewno szacunek do siebie też przede wszystkim, bo jeśli nie miałby do siebie, no to do mnie też by nie miał. Też żeby nie był niemiły do innych bez powodu, żeby był lojalny, wspierał mnie, miał poczucie humoru i też, żeby był chociaż troszkę ode mnie wyższy. I jakoś nie mogłabym być z chłopakiem, który jest ode mnie niższy. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu mam. Skąd wiedzieć, że chłopak mnie lubi? Na pewno jeśli ma czas z tobą rozmawiać, nie zostawia twojej wiadomości, wiecie, na przeczytanej, tylko odpisuje mm, i też nie odpisuje, nie wiem, jakoś mega późno czy coś, nie wiem, po tygodniu. Albo nie wiem, byłoby to dla mnie dziwne, jakby chłopak odpisał po całym dniu, a ja bym widziała, że no tak naprawdę nic nie robi, nie? Jeśli by chciał, to by mógł, no bez przesady, większość osób nie jest aż tak zajętych, no chyba że jest, nie wiem, nie znam tego chłopaka, ale zazwyczaj tak właśnie jest, że jak ktoś nie odpisuje jakoś super, nie wiem, w przeciągu pół dnia, to trochę dziwnie to wygląda, nie? Na przykład ja jestem w związku na odległość. Mój chłopak mieszka w Warszawie, a ja w Krakowie i potrafimy sobie ze sobą pisać jakiś cały dzień, wysłać wiadomości głosowe, dzwonić do siebie cały czas na wideo, więc jak ktoś będzie chciał, to naprawdę to zrobi. I też ważne, jak zachowuje się w rzeczywistości. Poznasz na pewno po języku ciała, czy ciągle się na ciebie patrzy. Jeśli patrzy, no to raczej mu się podobasz. Czy uważasz, że ten chłopak powinien zrobić pierwszy krok? Szczerze uważam, że nie. Warto zagadać, ale nie bądź za bardzo bezpośrednia. Jak ja miałam dziesięć lat, to bardzo podobał mi się pewien chłopak I ja mu bezpośrednio napisałam es em es a, kocham cię, nie? I pamiętam, że cała szkoła się ze mnie śmiała i w sumie się nie dziwię, bo przecież nawet się nie znaliśmy. Zacznijcie od zwykłych rozmów, przejdźcie na znajomych, potem na przyjaciół i tak dalej. Jeśli chłopak wyzna mi uczucia, to jak powinnam zareagować? Jeśli ci się podoba, to możecie wejść w nowy związek, ale jeśli nie, to co powiedzieć w takiej sytuacji? Pamiętaj, że bardziej będzie boleć to, jeśli będziesz to przeciągać i udawać, że ci się podoba, zamiast po prostu powiedzieć, jak jest. Powiedzmy, że Krzysiowi podoba się Ania, ale Ani już Krzysiu się nie podoba, ale powiedziała mu, że mu się podoba, bo nie chce go urazić. I tak to trwa parę tygodni, ona mu cały czas mówi, on sobie z tygodnia na tydzień robi coraz większą nadzieję, aż w końcu mówi: nie, jednak mi się nie podobasz. No i wiecie, jak się Krzysiu czuje? Jak totalne gówno. Jeśli boicie się, że kogoś zranicie, no to naprawdę najlepiej powiedzieć od razu niż czekać i zranić jeszcze bardziej. I przyznam się szczerze, ja też często bałam się powiedzieć prawdy, ale no nie miałam wyjścia. Możesz to przecież zrobić w miły sposób, na przykład napisz: jesteś fajnym chłopakiem, ale widzę, że nie czujemy tego samego, więc lepiej jak zostaniemy
Przyjaciółmi.
Jeśli ktoś mi się podoba, to powinnam o niego walczyć? Myślę, że tak, ale nie za bardzo, bo jeśli będziesz za bardzo naciskać, to kogoś to będzie po prostu denerwować i ucieknie. Możesz to zrobić w mniejszym stopniu, ale też obserwuj, czy ta druga osoba jest zainteresowana. Jak poradzić sobie, jeśli ktoś cię odrzuci? Jeśli tak się stało, to na pewno nie była to osoba dla ciebie, a przecież jest tyle chłopaków, że no ja bym się nie przejmowała tym jednym, a i tak na pewno kiedyś znajdziesz kogoś dla siebie. Czy potrzebuję mieć chłopaka? Nie i mam wrażenie, że jest jakaś taka dziwna presja, że musisz być w związku, że jak na przykład już idziesz do liceum, to na, na pewno musisz mieć chłopaka, a wcale tak nie jest. Jeśli nie jesteś gotowa, to nie musisz tego mieć. Nie musisz, nie musisz jego mieć. W jakim wieku powinnam już zacząć spotykać się z chłopakiem? Nie wiem, pięć lat? Żartowałam, ale zrób to wtedy, kiedy będziesz na to gotowa. Jedni spotykają się z chłopakami, jak mają, nie wiem, szesnaście lat w liceum, inni spotykają się, jak mają trzydzieści lat. I to jest całkiem normalne. Co myślisz o szkolnych związkach? No, są w porządku, ale rzadko kiedy ktoś później zostaje ze sobą na całe życie. Wiem, że na pewno dużo razy to słyszałyście, ale ja jak miałam pierwszego chłopaka, no to byłam pewna, że będziemy razem do końca życia. Ale dzisiaj zastanawiam się, co mi się w ogóle w nim podobało. No i też z czasem po prostu się zmieniamy. Ja nie jestem tą samą osobą, którą byłam pięć lat temu, więc nie ma co się dziwić. I dlatego też tak trudno być z osobą, którą, nie wiem, poznałeś w podstawówce do końca życia, nie? Czy kiedykolwiek byłaś w toksycznej przyjaźni? Tak, miałam kilka takich przyjaciół, ale to zupełnie normalne i naprawdę założę się, że każdy z Was tak miał. Rzadko się też zdarza, żeby przyjaźnić się z osobą, którą poznałeś w podstawówce, bo każdy się zmienia, ma inne zainteresowania, a niektórych ludzi też nie powinno być w ogóle w waszym życiu. Więc jak macie taką możliwość, to radzę się po prostu odizolować od takich osób. Trzy sygnały, jak rozpoznać toksyczną przyjaźń. Jeśli obgaduje kogoś przy tobie, a jak już ta osoba jest w waszym towarzystwie, to nagle są przyjaciółmi, no to prawdopodobnie ciebie też obgaduje i trzeba uważać na taką osobę. Ja bym zrobiła taki test. <laughs> Powiedziałabym tej osobie jakiś zmyślony fakt o mnie I czekała, czy ktoś inny będzie o tym mówić. Bo jeśli będzie tak, że mówisz jakieś swoje prywatne rzeczy z życia i chcesz, żeby zostało to pomiędzy wami, a nagle cała szkoła o tym wie, no to słabo, nie? Jeśli po spotkaniu z taką osobą ciągle czujesz się gorzej, to nie powinniście się spotykać. Bo przyjaźnie są po to, żeby dawać jakieś pozytywne emocje, odczucia. Wiadomo, nie zawsze, bo no nie wszystko jest takie kolorowe, zawsze są różne problemy i tak dalej, ale w większości czasu fajnie, żeby tak było. Co zrobić, jak straciłam kontakt z przyjaciółką? I to niestety zdarza się wszystkim, każdy traci kontakt z kimś bliskim. Tyle razy już to przerabiałam, że naprawdę to jest normalne. Szczególnie zdarzało mi się to, jak zmieniałam klasę albo szkołę, no to wtedy te przyjaciółki znajdowały sobie już kogoś innego i ja też mimo, wiecie, jakichś prób kontaktu, no to później już nie chciałam się narzucać, bo wychodziło to, że jest tylko ode mnie, więc jeśli jedne drzwi się zamykają, no to drugie się otwierają i po prostu tak to jest. Jak zdobyć przyjaciół? Najlepiej to być po prostu otwarty na nowe znajomości, a jeśli masz znajomych, no to poznaj ich znajomych, no i może tak kogoś poznasz. Staraj się być miła dla innych, nawet jeśli oni dla ciebie nie są. I ja miałam z tym duże problemy, często po prostu jak ktoś był dla mnie niemiły, to też byłam niemiła, ale nauczyłam się tego, że lepiej jest być po prostu miłym, no bo co, jak spotkaliśmy tą osobę po prostu w jakimś złym nastroju akurat, a tak naprawdę jest fajną osobą, no to nie ma to w ogóle sensu być niemiłym. No chyba że naprawdę ktoś was wkurzy, no to jak zdobyć prawdziwych przyjaciół? I szczerze mówiąc nie wiem, ja nie mam za dużo przyjaciół, ale no jest to bardzo ciężkie, bo musisz dać czas tej osobie, żeby wyrobić sobie jakieś zaufanie, poznać tę osobę dobrze, czy na pewno to jest twój przyjaciel, czy to jest dobry przyjaciel, więc tak to wygląda. Czy planujesz dzieci? Na ten moment nie, bo jeśli już, to chciałabym mieć bardzo dużo pieniędzy, żeby zapewnić wszystko co najlepsze, ale to też jest bardzo duży obowiązek. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę chciała mieć dzieci, bo lubię się wysypiać, lubię mieć ciszę i spokój. E, nie wiem też, jakbym podróżowała z dzieckiem i robiła różne inne rzeczy, byłoby to dla mnie bardzo ciężkie. Często się właśnie śmieję, jak ludzie mają na przykład trójkę dzieci, a ja nawet nie mam tylu znajomych. Jak robisz paznokcie? Akurat teraz niedługo powinnam robić, dlatego nie są za piękne, ale robię sobie hybrydy sama w domu. Mam też tak, że moje paznokcie bardzo szybko rosną, dlatego muszę je robić mniej więcej co dwa tygodnie, mam duży odrost. Szczerze szkoda by mi było pieniędzy, bo też z moimi paznokciami nie trzeba za bardzo nic robić, bo naturalnie są takie długie, nie łamią się, nie muszę ich przedłużać. Nie wiem też, jak ludzie mogą mieć takie bardzo długie paznokcie. Ja kiedyś zrobiłam sobie tipsy i nie dam rady nic z nich robić. Nie chcę też chodzić do kosmetyczki, bo ja na przykład mam wrażliwe skórki, czasami się zatnę i wiecie, krew poleci. Co jak na przykład będzie mieć jakieś niesterylne narzędzia i mnie czymś zarazi, więc wolę lepiej nie chodzić, wolę nie ryzykować i często robię na paznokciach po prostu jeden kolor, bo mi się nie chce i dobrze to wygląda, więc nie wiem. Jak często się golisz? Codziennie, bo mam grube i twarde włosy. Jak tego nie zrobię, to wszystko mnie swędzi. Miałam też depilator i on działał na chwilę i później te włosy jakoś szybko mi odrastały, nie wszystkie się wyrwały, jakoś mega dziwnie to działało. Myślałam też nad depilacją laserową, ale słyszałam różne dziwne historie, więc trochę się boję. Co jest najcięższe w byciu dziewczyną? Na pewno to, że też jesteśmy inaczej traktowane. Jak wyjdziesz sobie z makijażu, to od razu ktoś się spyta, czy ty jesteś chora, czy na pewno wszystko w porządku.
Jak trochę zjesz i brzuch ci wystaje, to na bank jesteś w ciąży, a jak nie masz biustu, no to jesteś deską. Dziwne to dla mnie jest. Jak być pewną siebie? Na pewno nie zrobisz tego od razu, zajmie to trochę czasu, ale znajdź rzecz, którą naprawdę lubisz robić. I mi dużo dało robienie makijaży, wiadomo, na początku nie było za dobrze, ale teraz jest dużo lepiej i na przykład mogę zrobić takiego różowego Grincha. Ten nos sama zrobiłam jak coś. Czuję, że naprawdę jestem w tym dobra i im więcej czasu w to włożysz, tym zobaczysz lepsze rezultaty. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby znaleźć swoją pasję i po prostu to cisnąć, a z czasem dostaniesz pewność siebie. Jaką radę dałabyś młodszym dziewczynom? Na pewno nie porównuj się do innych, bo no nic z tego nie wynika i każdy jest wyjątkowy na swój sposób. Często też łapię się na tym, że porównuję swoje życie z tym, co widzę w social mediach, czyli na przykład, że ktoś często podróżuje, ma dużo pieniędzy, ale potem uświadamiam sobie, że to jest przecież tylko mały urywek życia, z którego ktoś chce tylko pokazać. Taka kumulacja najlepszych momentów, więc nie każdy jest idealny, tak? Nie, nie wygląda tak w rzeczywistości, jak jest w internecie. Co myślisz o dzisiejszych standardach piękności? Myślę, że sporo osób porównuje się do innych social mediach, widzi takie idealne dziewczyny w idealnych pozach makijażu, w ciuchach i dużo z tego jest po prostu naciągane. Porównują się z tymi dziewczynami i chcą być jak one. To też nie może wyglądać tak, że to, czy jesteś pewna siebie, czy nie, decydują zdjęcia na Instagramie albo coś innego, bo musi być to niezależne. Sama musisz wiedzieć, że jesteś wyjątkową osobą i nic z tego nie zmieni. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Napisz w komentarzu jakieś kolejne pytanie, to może odpowiem w następnym filmie. Prowadzę też drugi kanał na YouTubie. Mam tam już dwa miliony, ja w to dalej nie wierzę. Nigdy, nigdzie nie pokazywałam tego przycisku, bo ja, ja nie wiem, nie wiem co się dzieje, nie wiem czemu tak się stało. Mam tam konto makijażowe, wrzucam fajne filmiki, dlatego możecie zasubskrybować. Na drugim kanale dwa miliony. Jestem tak za to wdzięczna, że naprawdę dziękuję Wam wszystkim i do zobaczenia do kolejnego filmiku. Cześć. Dziękuję.